Jak się dobrze domyślacie, to zostały jeszcze ino dwa tytuły do wręczenia. Powiedz mi, czyli grupa Arkadia Band to laureat szlagieru za dwa tysiące osiemnasty rok.
Drodzy Państwo, no to przed nami kolejne wyjątkowe wyróżnienie, Asiu, prawda?
Tak, przypadło nam w udziale, aby wręczyć dyplom za szlagier roku dwa tysiące osiemnastego.
Otóż to, to jest też szczególne wyróżnienie, drodzy Państwo, gdyż jest to wyróżnienie na podstawie głosowania es em esów, a dokładnie widzowie wysyłali es em esy, aby zagłosować na szlagier roku dwa tysiące osiemnastego listy śląskich szlagierów. A chodzi dokładnie, i teraz uwaga, uwaga, powiem to oficjalnie, o zespół Arkadię Band.
No i właśnie, Marcin, powiedz mi. To jest właśnie, no powiedz mi.
Piosenka Powiedz mi, dokładnie tak.
Arkadia Band, powiedz mi. To co, zapraszamy zespół.
Otóż to, zapraszamy Arkadię Band do nas, kochani.
Ja mam jeszcze taki fajny medal.
Wielkie brawa dla Arkadii Band.
Jeszcze się pyta, czy może. Pewnie.
Kochani, bardzo dziękujemy.
Dorotko, proszę bardzo, na ręce twoje oczywiście przekażemy ten oto wyjątkowy dyplom, a także ten oto piękny medal. Możemy ci nawet tak wręczyć na szyję, proszę bardzo.
Wielkie brawa.
Kochani, powiem szczerze.
Szlagier roku dwa tysiące osiemnastego listy śląskich szlagierów.
Kochani, rzadko bywam w takiej sytuacji, że nie wiem, co powiedzieć. Po prostu mnie zatkało. Jedyne, co mogę teraz wydusić z siebie, to szczere, z głębi płynące dziękuję. Dziękuję w imieniu całego zespołu Arkadia Band. Powiem wam więcej. dziesięć lat czekaliśmy właśnie na to. Pięknie dziękujemy.
Powiedz mi, czy jeszcze cię zobaczę?
Kochanie, proszę cię.
Powiedz mi, czy coś dla ciebie znaczę?
No przecież proszę cię. Czekam tutaj, chociaż znów nie ma cię.
Stroję się, myślę źle, głowa aż boli mnie, że to znów nie uda się.
Nie jest ważne, ile staram się dać.
Uwierz mi, daję ci swe marzenia i sny, zacznij ze mną życie brać. Powiedz mi, czy jeszcze cię zobaczę?
Kochanie, proszę cię.
Powiedz mi, czy coś dla ciebie Znaczę.
No przecież proszę cię.
Powiedz mi, czy jeszcze cię zobaczę?
Kochanie, proszę cię.
Powiedz mi, czy coś dla ciebie znaczę?
No przecież proszę cię.
Wykonawcą dwa tysiące osiemnastego roku listy śląskich szlagierów dzięki waszym głosom, dzięki temu coście naklikali na tych mobilniokach, został Peter Feszter.
Wykonawca dwa tysiące osiemnastego roku, którym jest Piotr Feszter.
Gorąca brawa!
Zapraszamy. To jest ta rzeźba, to jest ta rzeźba.
Ancug z komunii się zapinął.
Pięknie dziękuję. Marzę o takiej rzeźbie jak ty masz, Sebastianie. Nie, kochani, pięknie dziękuję,
Ja ci...
Jeszcze mamy, jeszcze mamy medal, oczywiście, Marcin Janota,
Janku.
Golden medal.
Radio Fest.
Kochani, dziękuję.
Moi drodzy Państwo, tak wygląda wykonawca roku dwa tysiące osiemnastego. Publiczność szaleje.
Ty i ja, na zawsze my i tylko dla nas wiruje świat. Ty i ja, na zawsze my do końca świata, bo los tak chciał.
Wykonawcy oprócz wyróżnień w postaci dyplomów dostali pamiątkowe medale, które to specjalnie do nas wykonała firma z Imielina. Sponsorem nagród jest firma Technowelt. Laserowe cięcie, grawerowanie. w w w kropka techno myślnik welt kropka p l. No i to na dzisiaj już tyle. Wystraszyliście się, że już kończymy. Nie, my się dopiero rozkręcamy. Tyle w kwestii podsumowania listy śląskich szlagierów za dwa tysiące osiemnasty rok. Pamiętajcie, że całki koncert zobaczycie na naszym kanale Listy Śląskich Szlagierów szlagierowo kropka p l w serwisie internetowym YouTube. Subskrybujcie nasz kanał, klikajcie tam te paluszki do góry, kciuki, wszystko. Po prostu polecajcie go i bawcie się razem z nami, bo naprawdę warto. A już teraz zaprezentujemy nowość na dwa tysiące dziewiętnasty rok w wykonaniu Dawida Janiaka, szlagier Coś Pięknego.
Minęło już parę lat pięknych chwil. Życie to dar, nie zna nikt swoich kart. Jedno co wiem, mamy siebie, ty wiesz. Jak błogi świt ptaków śpiew, szczyty gór, piękne sny. Coś pięknego, już wiem, wybrałem kochać cię. Dobre słowo i uśmiech twój co dzień. Razem z tobą iść przez życie, zbierać chwile te. Wszystko po to, by kochać cię. Piszę ten list, a w nim mam kilka słów. Niełatwo jest, kiedy siadam tu znów. Samotność to liryk miłości mej. Ważne, że wciąż jesteś tu i to wszystko, czego chcę. Coś pięknego, już wiem, wybrałem kochać cię. Dobre słowo i uśmiech twój co dzień. Razem z tobą iść przez życie, zbierać chwile te. Wszystko po to, by kochać cię. Dzisiaj, gdy już wiem, że przeżyłem piękny sen, rozumiem po prostu, że cię kocham. Spokój i ten wciąż magiczny każdy dzień. W nim uśmiech twój, oczu błysk, to wszystko mam. Coś pięknego, już wiem, wybrałem kochać cię. Dobre słowo i uśmiech twój co Dzień. Razem z tobą iść przez życie, zbierać chwile te. Wszystko po to, by kochać cię. Wszystko po to, by kochać cię.
Tak jak też się prezentuje, tak też się nazywa. Szlagierowo nowość, propozycja do listy śląskich szlagierów na dwa tysiące dziewiętnasty rok Dawida Janiaka, czyli Coś Pięknego. Kod tego teledysku to L S S Top pięćdziesiąt trzy trzydzieści dziewięć. Pamiętajcie, że do głosujących na Szlagier Top dziesięć mamy nagrody, bilety wstępu na koncert z okazji Dnia Matki Tria Blue Party dwudziestego piątego maja w Ostrzeszowie.
Sponsorem nagród jest nadawca Radia Sud sto jeden i siedem F M w Kępnie.
Najpiękniejsze są dni niepoznane, najpiękniejsze morza nieodkryte, najpiękniejsze są dzieci jeszcze małe i słowo kocham niewypowiedziane. Czy pamiętasz tamte chwile, te spacery pod gwiazdami? W brzuchu fruwały motyle, noc pachniała marzeniami. Zawirował cały świat, całowałem cię oczami. Ze zdumienia ucichł wiatr, świat nie istniał poza nami. Czasem się czuję starszy od siebie, to nie była łatwa decyzja. Miła, wiesz, że kocham ciebie i właśnie dziś tobie to wyznam. Czy pamiętasz tamte chwile, te spacery pod gwiazdami, w brzuchu fruwały motyle, noc pachniała marzeniami. Zawirował cały świat, całowałem cię oczami, ze zdumienia ucichł wiatr, świat nie istniał poza nami.
Za nami szlagierowo nowość sprzed dwóch tydni Bogdana Szymańczaka. Czy pamiętasz tamte chwile? Mam nadzieję, że pamiętacie kod tego teledysku. Kto nie pamięta, niech se teraz zaszkryflo. L S S Top siedemdziesiąt dziewięć trzydzieści siedem. Na ta chwila ta śpiewka jeszcze niestety poza szlagier top dziesiątką. A już teraz zapraszam na notowanie listy śląskich szlagierów do Radia Sud.
Witam Państwa bardzo serdecznie. W minioną niedzielę na antenie Radia Sud odbyło się trzysta trzecie notowanie radiowej listy śląskich szlagierów. Proszę posłuchać, jak wygląda szlagierowa dziesiątka. Na miejscu dziesiątym Damian Holecki, Marianno. Na dziewiąte powrócił Team Fabian, Proszę nie pytaj mnie. Na ósmym Paweł Siluksteiner, Nad ojczysty brzeg. Miejsce siódme to Blue Party, Sentymentalny spacer. Na szóstym Góralski Band, W polu rośnie kalina. Miejsce piąte Ania i Karol, Muzyka ma magiczną moc. Na czwartym Piotr Feszter, Ty i ja. Trzecie to Chris Oxford Duo, Mój tato. Drugie Arkadia Band, Powiedz mi. I na pierwszym Bernadeta Kowalska, Piękne kwiaty, dobre słowa. To nasza gorąca top dziesiątka. Ja dziękuję za uwagę. Do usłyszenia za tydzień.
To była Joanna Kaczorowska i trzysta trzecie notowanie listy śląskich szlagierów w Radiu Sud. Do głosujących na szlagier Top dziesiątka mamy nagrody. Bilety wstępu na koncert z okazji Dnia Matki tria Blue Party dwudziestego piątego maja w Ostrzeszowie.
Sponsorem nagród jest nadawca Radia Sud sto jeden i siedem F M w Kępnie.
A teraz już czas na kolejną szlagierową nowość. Z przyjemnością zapraszam w wykonaniu Weroniki Zabujana.
Jestem w tobie zabujana, choć nie było tego w planach. Jestem w tobie zabujana, chcę wykrzyczeć to na głos. Z nieba
Jasny trafił we mnie grom, kiedy obok stanął właśnie on. Ciało me zadrżało i zawrzała krew. Z piersi mej popłynął wprost do niego śpiew. Jestem w tobie zabujana, choć nie było tego w planach. Jestem w tobie zabujana, chcę wykrzyczeć to na głos. W twoich oczach widzę cały świat. Kryształ źrenic przyćmił światło gwiazd. Wina dziś nie żałuj, długa będzie noc. Wznieśmy razem toast za miłości moc. Jestem w tobie zabujana, choć nie było tego w planach. Jestem w tobie zabujana, chcę wykrzyczeć to na głos. Jestem w tobie zabujana, tańcem witam świat od rana. Serce jak szalone bije, niespodziankę sprawił los. Jestem w tobie zabujana, zabujana, zabujana. Jestem w tobie zabujana, zabujana, zabujana.
Wiosna idzie, roztomili, wiosna idzie i nie jeden zaśpiewał ten refrenik. Jestem w tobie zabujana. To jest taki refrenik, który to łazi po głowie, jak go ino usłyszycie. A jak już wam łazi po tej głowie, to śmiało możecie wysłać es em es a. Pamiętajcie, że to jest nowość i propozycja do listy śląskich szlagierów na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Zabujana. Kod tego teledysku to L S S Top pięćdziesiąt osiemdziesiąt. A do głosujących na szlagier Top dziesięć mamy nagrody, bilety na koncert z okazji Dnia Matki dwudziestego szóstego maja w Chorzowie.
Sponsorem nagród jest nadawca Radia Fest na sto i dwa F M na Śląsku.
Nieraz upadać musiałam, niejedno w głowie miałam swego toru. Życia szukałam, lecz z niego wypadałam. A ty podałeś mi rękę, a ty oddałeś swe serce, a ja zaśpiewałam ci tak, że zawirował świat. Dzięki tobie teraz wiem, że me życie cudem jest. Dzięki tobie czuję, że wszystko mogę, jeśli chcę. Dzięki tobie teraz wiem, znowu wzbiję się do gwiazd. Dzięki tobie teraz wiem, że przed sobą wszystko mam. Dzięki tobie teraz wiem, że przed sobą wszystko mam. Nieraz na dnie bywałam i morze łez wylałam, niejedno źle zrobiłam, za błędy swe płaciłam. A ty podałeś mi rękę, a ty oddałeś swe serce, a ja zaśpiewałam ci tak, że zawirował świat. Dzięki tobie teraz wiem, że me życie cudem jest. Dzięki tobie czuję, że wszystko mogę, jeśli chcę. Dzięki tobie teraz wiem, znowu wzbiję się do gwiazd. Dzięki tobie teraz wiem, że przed sobą wszystko mam. Dzięki tobie teraz wiem, że przed sobą wszystko mam. Dzięki tobie teraz wiem, że me życie cudem jest. Dzięki tobie czuję, że wszystko mogę, jeśli chcę. Dzięki tobie.
Teraz wiem, znowu wzbiję się do gwiazd. Dzięki tobie teraz wiem, że przed sobą wszystko mam. Dzięki tobie teraz wiem, że przed sobą wszystko mam. Dzięki tobie teraz wiem, że przed sobą wszystko mam.
Radio Sud za nami, to czas i pora na kolejne radio i lista śląskich szlagierów w Radiu Fest.
Witam wszystkich widzów programu Lista Śląskich Szlagierów. Za nami podsumowanie roku dwa tysiące osiemnastego. Oj, naprawdę działo się sporo. Fantastyczny koncert, no i znakomici artyści na scenie. Ale myślę, że o tym już na pewno gospodarz programu będzie wam opowiadał, moi drodzy. Natomiast ja już teraz mam dla was kilka informacji na temat naszego ostatniego notowania Listy Śląskich Szlagierów na antenie Radia Fest, a było to notowanie z numerem dziewiętnastym. I na miejscu dziesiątym Góralski Band W polu rośnie kalina. Na miejscu dziewiątym Duo Feniks, Dwa Feniki, Kiejby nie tata. Na miejscu ósmym Arkadia Band, Sobą być, a na miejscu siódmym Banita Band, Tylko z tobą. Na miejscu szóstym Damian Holecki, Marianno. Na miejscu piątym bez zmian w tym tygodniu Team Fabian, Pokochaj mnie. Na miejscu czwartym Bernadeta Kowalska i Gabi Gold, Hej Przyjaciele. Na miejscu trzecim Karpowicz Family, Wszystko mi gra. Na miejscu drugim Piotr Feszter, Ty i ja. No i na miejscu pierwszym Paweł Siluk-Steiner po raz kolejny na miejscu pierwszym z piosenką Nad Ojczysty Brzeg. Bardzo gorąco wszystkich widzów Listy Śląskich Szlagierów pozdrawiam. Marcin Janota, do usłyszenia na fali sto dwa F M na Śląsku oczywiście w Radiu Fest.
Dziękuję Marcinie za dziewiętnaste notowanie listy śląskich szlagierów, a tam na miejscu pierwszym Paweł Siluksteiner nad Ojczysty Brzeg. Jak ten szlagier poradzi sobie dzisiaj w telewizyjnej top dziesiątce? Jak chcecie się o tym przekonać, to musicie zostać razem z nami. Pamiętajcie, do głosujących na szlagier Top dziesięć mamy nagrody, bilety wstępu na koncert z okazji Dnia Matki dwudziestego szóstego maja w Chorzowie.
Sponsorem nagród jest nadawca Radia Fest na sto i dwa F M na Śląsku.
Tak, tam był ten świat, do którego teraz zawsze wracać chcę. Tam
Wiał ciepły wiatr, słońce całowało nas i pieścił deszcz.
Tam tuliłem twoje dłonie, tam szeptałem ci do snu, ale teraz przecież znowu jestem z tobą tu. Teraz razem zatrzymamy i cofnijmy wspólnie czas, a muzyka w tamten świat przeniesie nas. Bo muzyka ma magiczną moc, ona nas przeniesie w tamten dzień i noc. Bo muzyka nam nie liczy lat, w tańcu popłyniemy w tamten świat.
Tak, tak właśnie chcę. Jedną nutą zaczarujesz dzisiaj mnie. Niech tak dzieje się. Niech muzyka zegar nam zatrzyma więc.
Pragnę błękitnego nieba, niech powieje ciepły wiatr. Tańczmy razem, by powrócił tamten świat sprzed lat. Teraz razem zatrzymamy i cofnijmy wspólnie czas, a muzyka w tamten świat przeniesie nas.